Salve omnes, nazywam się Tertius Lartius Postumus z Legionu dwudziestego pierwszego Drapieżnego Rapax. Wraz z Legionem oraz przyjaciółmi z Hellas Roma zapraszamy Państwa do Parku Lisiniec, gdzie jutro już od godziny trzynastej będą mogli Państwo cofnąć się dwa tysiące lat wstecz. Zapraszamy do naszego żywego obozu, zapraszamy na pokazy musztry, walki gladiatorów, pokazy tańca oraz nasze stanowiska edukacyjne.